W Credo wyznajemy, że Jezus Chrystus wstąpił do nieba i stamtąd przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Przyjdzie sądzić żywych i umarłych, ale również i po to, by wskrzesić z martwych ciała wszystkich zmarłych i dokonać całkowitej odnowy wszystkiego. Rozważmy prawdę o przyjściu Chrystusa w chwale. W czasie mszy świętej, w aklamacji po przeistoczeniu, wypowiadane są słowa: głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Słowa te wypowiadane są w momencie, kiedy Jezus Chrystus jest realnie obecny pod postaciami chleba i wina, bo wypowiada się je po konsekracji. Pod postaciami chleba i wina, jak uczy Kościół, Chrystus obecny jest realnie, prawdziwie, z ciałem, krwią, ze swoją duszą, z bóstwem. Tak realnie my jesteśmy tylko obecni jako ludzie, bo jeśli gdzieś jesteśmy, to tam jest nasze ciało, krew i dusza. Bardzo podobnego sformułowania używa Kościół w odniesieniu do Chrystusa obecnego w sposób nie symboliczny, lecz realny i prawdziwy pod postaciami eucharystycznymi. Pomimo tej obecności prawdziwej, realnej, wierzymy, że Jezus Chrystus przyjdzie w chwale. To przyjście Jezusa Chrystusa w chwale w teologii nazywa się również paruzją. Historia ludzkości jest historią oczekiwania na Chrystusa. Chociaż Syn Boży już przyszedł, chociaż stał się człowiekiem i chociaż jest realnie i prawdziwie obecny w Eucharystii, ludzkość nadal oczekuje Go. Czekamy na przyjście Jezusa Chrystusa, a ściślej mówiąc, czekamy na ujawnienie się Go w chwale, bo jest On obecny realnie ciągle wśród nas. W jakim sensie można mówić o przyjściu Chrystusa, skoro jest On przecież obecny w Eucharystii realnie, prawdziwie, nie symbolicznie? Jest obecny jako człowiek i Bóg. Jest pod postaciami chleba i wina, ze swoim ciałem, krwią, duszą i bóstwem. Ponadto jako Bóg jest obecny wszędzie. W jakim zatem sensie można jeszcze mówić o przyjściu Chrystusa?
Żeby to przybliżyć, można posłużyć się pewnym porównaniem. Słońce swoim blaskiem, swoimi promieniami ogarnia całą ziemię, wszystkie miasta, wioski. Można powiedzieć, że przez swoje promienie i światło jest ono obecne wszędzie na ziemi. Jeśli jednak w jakimś mieszkaniu okna będą zasłonięte kotarami, światło to nie dostanie się do wnętrza. Tam promienie słońca nie dotrą. Dopiero w miarę odsłaniania tych kotar światło będzie wnikać do środka i można powiedzieć, że tego światła będzie tam coraz więcej. Ono jak gdyby stopniowo będzie przedzierać się do wnętrza. Jeśli odsłonimy tylko trochę, światła będzie mało. Jeśli odsłonimy więcej, będzie go więcej. Jeśli okna odsłonimy całkowicie, to światło ogarnie całe wnętrze, cały pokój. Coś podobnego jest z Bogiem. On jest obecny wszędzie. Chrystus w Eucharystii jest obecny tam, gdzie przechowuje się postacie eucharystyczne. Ale jednak może On przychodzić do człowieka, do jego duszy przez swoje przemieniające działanie. Jak promienie słońca, kiedy wnikają do jakiegoś pomieszczenia, to je rozświetlają, tak też wnikający w duszę Chrystus przemienia tę duszę, uświęca ją. I przez tę łaskę, przez to uświęcenie staje się w niej obecny. Takie przychodzenie Chrystusa do nas dokonuje się bez przerwy. Wnika On w naszą duszę na tyle, na ile na to pozwalamy. Chrystus może również wniknąć nie tylko w pojedynczego człowieka, ale w życie całej ludzkości, która bardzo często jest bardzo daleko od Boga. Może On wniknąć i przemienić ludzkość, odnowić ją. Tak jak promienie słońca mogą wniknąć w jakieś ciemne pomieszczenie i je rozjaśnić swoim blaskiem. Przychodzenie Boga, przychodzenie Chrystusa polega na tym, że ujawnia się Jego nowe działanie w duszy ludzkiej, w człowieku, w świecie. Ujawniają się wciąż nowe owoce Jego działania. W tej chwili, kiedy Chrystus do nas przychodzi, ujawnia się przede wszystkim Jego uświęcające i przemieniające działanie odnoszące się do duszy. To przenikanie Chrystusa, to wnikanie, przychodzenie Chrystusa do nas ujawnia się w oświeceniu naszego rozumu łaską wiary, w napełnianiu naszego serca Bożą miłością, łaską uświęcającą.
W dniu paruzji natomiast ujawni się zupełnie nowe działanie, którym między innymi będzie odnowienie ciała ludzkiego przez wskrzeszenie go z martwych. Ponadto jeszcze ujawni się działanie odnawiające całą ludzkość przez sąd ostateczny, przez postawienie wszystkich ludzi w obliczu absolutnej prawdy, która dokona podziału, a równocześnie oczyści i odnowi ludzkość. Przyjście Chrystusa będzie ujawnieniem się Jego mocy odnawiającej wszystko i na zawsze.